Dzień dobry, witam Was wszystkich i pozdrawiam wszystkich uczestników z warsztatów. No niestety znowu nas odizolowali, wskaźnik zachorowań wzrósł, no musimy to przeczekać. No dochodzą do mnie słuchy, że jest Wam smutno i tęsknicie. Ja też chętnie bym już przyjechała i się spotkała z Wami. No ale cóż, przetrwamy to, święta przed nami. No szkoda, że na warsztatach nie będziemy mogli wspólnie robić dalej, wspólnie dalej tych dekoracji, które robicie. No ale no cóż, taka sytuacja w kraju. Przetrwamy to, znieście to dzielnie. Proponuję Wam, że w momencie, kiedy tak siedzimy w domu, żebyście fajnie, aktywnie wykorzystali ten czas. Spacerujcie dużo, starajcie się nie wchodzić w grupy ludzi, wybierajcie się z rodziną w takie miejsca, gdzie można odpoczywać, dotleniać się. No już nie chcę przynudzać, że, że te mycie rąk, jak się wraca, tak, dezynfekcja, no jest to wskazane dlatego, żebyście wszyscy byli zdrowi, żebyśmy my wszyscy byli, żebyśmy byli zdrowi. Co jeszcze chciałabym Wam zwrócić uwagę, że jeżeli będziemy tak siedzieć w domu, a jest troszkę już chłodno, więc dużo czasu w nim spędzamy, rozleniwimy się, ale tak samo będzie rozleniwiał się nasz mózg. I takich zaproponowałam kilka ćwiczeń, aby, żeby go ciągle uaktywniać, żeby on był ciągle sprawny, bo on jest do tego stworzony, że on powinien cały czas myśleć, cały czas się uczyć, cały czas doświadczać, interesować się. Takie ma zadanie. Natomiast jak będziemy tak siedzieć w tych czterech ścianach, no to, no to nie jest to dla niego korzystne również. Także zauważam, żebyście zwrócili uwagę na jakieś fajne rzeczy, które Was interesują. Jak lubicie czytać książki, to poświęćcie się czytaniu książki. Polecam filmy. Najfajniejsze są przyrodnicze, przyrodnicze edukacyjne, czy jakieś o zwierzętach, czy jakieś historyczne. Każdy ma jakieś zainteresowania, czy właśnie jakieś techniczne, majsterkowe. Ja tutaj pod filmikiem wrzuciłam Wam takie trzy filmiki quizów. Myślę, że powin... fajnie by było, gdyby Was też zainteresowały i, i, i jest to pewną taką aspiracją, że i ćwiczeniem dla mózgu. Jeden quiz jest na temat rozróżniania kolorów i, i, i kolejne dwa dla bystrości uwagi, dla spostrzegawczości, dla zapamiętywania i rozwijania pamięci. Bardzo fajne są te quizy, także zachęcam Was do przećwiczenia ich. Fajnie, że nie trzeba go robić tylko raz, można go powtórzyć, można go powtórzyć w nieskończoność. Tam potem wskakują jeszcze inne, więc jak ktoś się rozpędzi, może, może zabawić się na dłuższą metę. Bardzo fajne ćwiczenia, także zapraszam do, do zabawy, do zabawy, do rozwiązywania tych quizów, a, a będzie to z korzyścią dla, dla naszego mózgu, dla naszej pamięci, dla naszego dobrego samopoczucia, bo y, też dużo radości sprawia, jeżeli na przykład nam się tam coś powiedzie i wyskoczy nam no, jakieś fajna opinia na ten temat. Także y, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do zabawy, do ćwiczeń, y, no i do relaksu, do relaksu, do odpoczynku, do, do spacerów. Do gimnastyki to już pewnie nie muszę mówić, bo pewnie zachęcają Was Wasze terapeutki również. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ściskam.